Cześć i czołem! Dziś kolejny dzień. Nowa koszulka, tamta się ubrudziła, ale pamiętajcie, trzeba się czasami przebrać, <laughs> żeby nie śmierdzieć swoim towarzyszom doli bądź niedoli. Witamy, witamy pana inwestora. Pan inwestor widzę w dobrym humorku od rana, kawusie pije z firmowego kubeczka. Dobry humorek, bo koszty podliczył, ile go to już wyniosło. Można takie informacje udzielać?
<laughs>
Panie Krzychu, czy zostawiasz to dla siebie?
Może na koniec zostawimy, nie? Nie no, powiem, ile tu materiał wyszedł i...
No, o właśnie, jakbyście właśnie chcieli takie coś, to Krzysztof się podzieli z wami, ile taka jakby adaptacja, powiedzmy, poddasza do stanu zamieszkalnego kosztuje pieniędzy, więc wszyscy ci, którzy się zastanawiają, czy swój dom powiększać, czy nie.
Na ten moment to wyszło no grubo ponad dychę. To, co jest teraz zrobione. A jeszcze jest dużo rzeczy nie jest skończonych. Nie ma farb, nie ma chociażby podłóg, drzwi, płytek jeszcze nie kupiłem. Także dolałem sobie trochę rumu do kawy, bo <laughs> na trzeźwo to jest nie do przyjęcia.
Tak więc widzicie, pamiętajcie, że to są koszty samych materiałów, a trzeba doliczyć jeszcze robociznę. No w tym przypadku Krzysztof tutaj wszystko sam sobie zrobi, ale przeciętny
No tak, a wy wiesz, w sumie wy też bierzecie po 200 za cały miesiąc, nie? To wiesz, też niedużo, nie?
No właśnie, tak więc nie każdy ma tyle szczęścia co Krzychu, nie, i jakiś tych fachowców zrobić musi, tak więc dobra. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym będziemy sobie wklejać ościeża, znaczy narożniki w ościeża i taśmę amerykańską będziemy wklejać na łączenia, tak więc będzie się działo. Mam nadzieję, że sobie dzisiaj cały ten domek w tym wszystkim opykamy i będzie już to wszystko wklejone i jutro będziemy mogli ewentualnie pojutrze startować z masą. Tak więc do dzieła wszyscy ci, którzy są ciekawi, jak takiego Amerykana sobie wkleić. U Krzyśka będzie przygotowany taki osobny film poświęcony Amerykanom. No a u nas oczywiście też to się pojawi, tak więc oglądajcie.
Moi drodzy, zatem przejdźmy sobie do praktyki, dosyć tej teorii, jak wstawiamy narożnik. I to nie jest film instruktażowy, nie to żebym się chwalił, chełpił swoją wiedzą, ale może ktoś będzie narożnik sobie kiedyś wklejał i parę tipów mu się przyda. Ja się dowiedziałem, to dzielę się z wami naszą wiedzą. Narożniki majster już wcześniej sobie poprzycinał, zobaczcie, one są przycięte na wymiar. Troszeczkę z dołu są mniejsze, żebyśmy mieli pole manewru. Pamiętajcie, że tam zawsze pójdzie później jakaś listwa i wszystkie są zacięte pod takim kątem, żeby później to się po prostu nie zadzierało podczas wypełniania, tak? Jakby możemy sobie tak naprawdę narożnik wkleić na parę sposobów. Można go sobie wkleić na masę zbrojącą, co też będziemy robić, ale można sobie na przykład taki narożnik przed zatopieniem w masie strzelić na takerka. Przykładamy, strzelamy i później zaciągamy, tak? Można się zastosować system mieszany, czyli wklejamy, a gdyby gdzieś ham odstawał, możemy go sobie strzelić takim takierkiem i też będzie dobrze. Tak też pewnie zaraz coś tam wykombinujemy. Dobra, masa rozrobiona i teraz sobie nakładamy masę z jednej i z drugiej strony. Tam nie przejmujcie się, że będzie grubo, bo jak wypłynie, to później się to zbierze. O, tak więc po jednej stronie sobie masę nakładamy po całości. Tak, pamiętajcie, tak żeby po prostu ten narożnik się miał do czego trzymać, nie? Masę też jak robicie, to tak z czuciem, żeby nie była ani za gęsta, żeby to wam, kurde, nie stężało zaraz, ale też żeby nie była za rzadka, żeby to zaraz połowa tego nie wylądowała na podłodze. Dobra, bierzemy nasz narożnik i teraz tak, jak macie wypionowane ściany, no to lodzio miodzio, jak to się mówi, panowie i panie. I po prostu narożnik sobie trzeba docisnąć z dwóch stron całkowicie i będzie git. Jeśli no, ściany są nierówne, ale odchyłka nie jest na tyle duża, żeby wiecie, tutaj jakby tynkiem to rzeźbić, to można sobie narożnik po prostu wysunąć, żeby ten pion ustawić. Aczkolwiek pionowanie narożnikami to tam, wiecie, Tak średnio. Tu na szczęście tak średnio ściany są proste, no bo znam ekipę, co to wstawiała, tak więc tu nie musimy się za bardzo pionami przejmować, bo piony są. Bierzemy sobie natomiast naszą poziomkę, najlepiej długą taką, wiecie, ze 2 metry. I chodzi o to, żebyśmy sobie ją tu na rancie tego narożnika docisnęli i zaczęli go wpychać. On nam wtedy się po prostu równomiernie do ściany dociśnie i później chodzi o to, żebyście nie mieli tego narożnika tak pofalowanego, no bo wiadomo, że ręką jak go punktowo dociśniecie, to on wam może sfalować. O, tu nawet możesz majster pokazać, no nawet im się chciało i nawet im wyszło, także oczko w przedziałce jakoś tam gra i buczy, tak? Dobra, mamy to sobie zaciągnięte, ok. Teraz zanim to jeszcze sobie zazbroimy, wrzucimy sobie górę. I teraz jak już to mamy wstawione, to teraz zobaczcie, chodzi o to, żeby ten narożnik, który wstawiamy sobie obok tego, po ściągnięciu naszej masy, zobaczcie, takie coś robimy, o, żeby płynnie nam przechodził, nie robił się żaden skok. Także musimy go sobie tutaj ustawić. W naszym przypadku ściany równe, no bo mówię, mistrzowie tutaj działali. To jest akurat gitara, ale jakby się zdarzyło, że ten narożnik byłby wciągnięty gdzieś, to po prostu wystarczy sobie ten tutaj profil złapać, na przykład odciągnąć i teraz system mieszany. Bierzecie na przykład takerka, jeśli on by wam nie chciał w tej linii stanąć, przystawiacie go sobie na równi i z boku, od góry bądź z dołu, po prostu wystarczy sobie strzelić, wtedy go unieruchamiamy. No i po problemie, a wierzcie mi, później podczas gipsowania i samego szlifowania, jeśli macie to równo ustawione, to nie trzeba rzeźbić, kombinować.
I wyrównywać to gipsem. Tak więc tak to wygląda. No i teraz już jak mamy to zrobione, tu wiemy, że idzie po linii, możemy sobie teraz go dokładnie zatopić, nie? Wiecie, akurat ten sposób jest dobry, no bo tak naprawdę mamy nawet masę pod naszym narożnikiem i on lepiej trzyma, tak? Jak pierdzielniecie gdzieś mocno, to go wygnieciecie, ale jest mniejsze prawdopodobieństwo, że później nam on odspoi. Tutaj trochę masy wejdzie, bo tak jak ktoś słusznie w komentarzach pisał, narożnik będzie trochę wystawał, więc jeśli sobie szpaletę zrobiliśmy do kąta 90 stopni, no to w tym momencie jak nakładamy sobie nasz narożnik, no to ten kąt nam się trochę zmniejszy. Zobaczcie też tu od góry pokaż, ile tutaj jest wolnej przestrzeni i to będziemy musieli sobie po prostu uzupełnić masą. Aczkolwiek słuchajcie, no to są akurat milimetry, to tam bez przesady nikt z tego strzelać nie będzie. Dobra. Dziękuję za uwagę, to mówiłem ja. Pamiętajcie, że niniejszy materiał nie był filmem instruktażowy, nie służył też w celu pokazania, jaki to majster mądry nie jest, aczkolwiek chciałem tylko i wyłącznie podzielić się swoimi lusińskimi, swoją wiedzą i spostrzeżeniami. Mam nadzieję, że ten materiał się komuś kiedyś w życiu przyda. A teraz jedziemy z timelapsami. Wszystkie narożniki mamy już zrobione. Tak te nasze ościeża wyglądają. Resztę masy, która nam została z tamtego pomieszczenia, jeszcze tutaj żeśmy drugi raz nałożyli troszeczkę grubiej. Tutaj akurat to połączenie między górą a bokiem szpalety będziemy zbroić tuff-tape'em. Tak więc semin już idzie w kąt. Teraz będziemy sobie wklejać Amerykany. Proszę bardzo, mamy tutaj Amerykany. Dlaczego Amerykany, a nie połączenie ślizgowe? No to już Wam Krzysiek będzie w swoim filmie opowiadał. Aczkolwiek ja skromnie od siebie mogę powiedzieć, że tak naprawdę ilość pracy i czasu włożona w dobrze wykonane połączenie ślizgowe jest proporcjonalna, jak nawet nie dłuższa niż wklejenie Amerykana. Więc my wklejamy Amerykany i nic nie pęka. Wklejamy je na masę Rigips Premium Light. Krzychu tak wkleja. No i my też tak wklejamy, nie? Bo to mamy. Masę rozrabiamy trochę z wodą, żeby nie była za rzadka, bo za gęsta, bo narzędzie, którego użyjemy sobie, żeby tą pracę usprawnić, proszę bardzo, oto to.
Za gęsta.
To jest zwykły wałek malarski, który służy do malowania narożników. Swoją drogą kiepsko się do tego zdaje, aczkolwiek jako wałek do wklejania narożników jak najbardziej i tego będziemy używać, ale żeby aplikacja była łatwiejsza, zobaczcie, bo to się teraz jest gęste i się do tego wałka słabo klei, a później taką gęstą masą słabiej się wyciska spod naszego papieru, to musimy sobie to rozrzedzić. I teraz właśnie to uczynię. Pamiętajcie, żeby to na wolnych obrotach starać się mieszać. Bo tak, bo gips nie lubi szybkich obrotów. Wymieszane. Zobaczcie, że jest już to o wiele, o wiele rzadsze, do wałka już klei. No bo to gęste też by się przykleiło, ale chodzi o to, żeby po prostu łatwiej się z tym pracowało. Tak więc musicie dopracować swoją gęstość, jaką wam się najlepiej pracuje, najlepiej na oko, nie? Warto mieć jeszcze obok pojemnik z wodą, żeby śmigło sobie zawsze wrzucić, żeby później się nie okazało, że po tygodniu czasu śmigło nagle się takie zrobi, bo będzie, wiecie, oblepione. Tak więc mamy naszą masę i zaraz zaczniemy sobie działać. Pamiętajcie, podczas pracy z takim wiaderkiem, jak nie używacie, to zakryjcie sobie, żeby tego powietrza się za dużo nie dostawało i co jakiś czas zbierzcie sobie szpachelką z boków, żeby się chrupki nie robiły, bo później będziecie mieli gówno, a nie masę. Za przeproszeniem. Dobrze. Mamy naszą masę, mamy nasz wałek upaćkany. I teraz zobaczcie, ile czasu byśmy zmarnowali, starając się szpachelką nałożyć na nasze połączenie sufitu ze ścianą z dwóch stron masę, a ile to zajmie takim wałkiem. Bierzecie go uciapanego w tym. O, i proszę. Pamiętajcie, że to może troszkę lecieć, ale spoko, damy sobie radę. O. I widzicie? Odcinek metra zrobiliśmy w kilka sekund.
Masy dużo.
Masy dużo dajcie, więc nie bójcie się, że coś to później się wyciągnie. Można sobie, o, tak zrobić, żeby później ten papier, wiecie, miał się do czego trzymać.
I tyle. Dziś będziemy, moi drodzy, wklejać Amerykany na patent Rycha Tracha. Gdyż wiecie, że my jako ludzie, którzy nie są związani z budowlanką zawodowo, muszą gdzieś te tajniki podpatrywać. I jako że Krzyśka mamy już na co dzień, więc dziś będziemy stosować się do zaleceń innego youtubera, mianowicie Ryśka. A o co chodzi z jego zaleceniami? No cóż, on tam Wielkiej Ameryki nie odkrywa, natomiast sposób cięcia jego Amerykanów trochę się różni i o tym wam opowie majster. No cóż, majster powiedział, że gardło go boli i gadać nie chce, ale ja wam wytłumaczę. Natomiast Rychu do wycinania używa trochę innych narzędzi niż inni. Natomiast są to nożyczki i miarka. I o co chodzi? Żeby u pana Ryszarda było wszystko pod linijkę i tak jak piszą w książkach, stosujemy sobie linijkę. Zobaczcie, do połowy taśmy mamy 3 cm, bo nasz cały tuff-tape ma szóstaka. Więc odmierzamy sobie 3 cm od dołu, proszę bardzo, to jest mniej więcej gdzieś tutaj. O. I od tego miejsca do środka ścinamy sobie naszą taśmę. Proszę bardzo. I teraz, w tym momencie, po naklejeniu sobie naszej taśmy, oczywiście z drugiej strony też to robimy. Jeśli sobie tak samo taśmę, która idzie po tej stronie, dotniemy też od 3 cm, wtedy one nam się idealnie tutaj zejdą. I to jest właśnie jego sekret. Aczkolwiek jeśli nie chce wam się mierzyć tą miarką, to taśma tuff-tape jest o tyle mądrą taśmą, że macie tutaj po wewnętrznej stronie tego narożnika
Dobra.
macie takie linie, które tak naprawdę właśnie wyznaczają wam ten odpowiedni kąt i tnąc sobie wzdłuż tych linii właśnie te żądane 3 cm uzyskujecie. No wiadomo, że Ryśka patent z miarką przydaje się wtedy, kiedy utniecie sobie taśmę na odpowiednią długość waszego pomieszczenia i wyjdzie tak, że końcówka no nie wychodzi wam na tych przecięciach. To wtedy ta miarka się przydaje, ale zobaczcie, że tnąc sobie wzdłuż tych czerwonych linii, nasza taśma też się idealnie schodzi. Zresztą widzicie, że wtedy tutaj wewnętrzna strona połączenia tworzy nam kąt 90 stopni i chyba tak powinno być. Is okay, is alright. I teraz jeszcze słów kilka. Zobaczcie, jak to wygląda. Taśma tuff-tape.
Tego typu bęc jest taśmą jakby dwustronną, czyli tutaj mówię, mamy rzeczoną nazwę taśmy i te przecięcia nasze, a z tej strony jest taka jakby bardziej flokowana, ona nie jest gładka. I pamiętajcie, że tą taśmą, tą stroną zawsze wklejamy taśmę do ściany, a nie na odwrót. Być może taka struktura tego tutaj papieru pozwala lepiej wkleić się tej taśmie w masę. Być może. Nie wiem, ale prawdopodobnie o to w tym chodzi. Dobra, dość tej teorii, moi drodzy, bo masa nam już pewnie wiąże. Dotniemy sobie to na wymiar i wklejamy. Jedna moja taka drobna rada już ode mnie, jak taśmę później zaginacie wzdłuż, to nie musicie jej tak mocno zaginać, żeby ona później Wam nie prężyła. Lepiej ją sobie zgiąć na taki bardziej rozwarty, delikatny kąt i później sobie ją dogiąć szpachelką już na naszej ścianie. To samo się tyczy wklejania tutaj w skosy. Dobra, jedziemy z tematem. Jak już majster taśmę sobie wkleił, teraz robimy sobie dolną taśmę na skosie. I zobaczcie, tu tniemy sobie tylko z jednej strony pod kątem, a tu docinamy na prosto. O, widzicie? No i tutaj niby się nam nie zeszło, ale pamiętajcie, tu jest zawsze więcej tego papieru, żeby wam się przykleił, bo czasami może być tak, że jak obetniecie sobie za bardzo ostro, my tak robiliśmy czasami, u majstra na budowie, to widzicie, ten narożnik tu przynajmniej ma się na czym trzymać, ma co wkleić, a jak go utniecie, to już tak słabiej trzyma. Także jeśli można, to docinamy sobie tu na prosto, tu pod kątem. Później dojdzie następna taśma, to tak musimy sobie to cyrklować i docinać. Aczkolwiek zobaczcie, co tutaj się stało. Wyszła taka sytuacja, że wszędzie jest ładnie, pięknie, a tu mamy takie coś. I jakbyśmy tego szpachelką nie przejechali, to ta taśma nam tu odbija. Mogło to się stać z kilku powodów. Ściana krzywa, przygięty na przykład tuff-tape był, no wiele składników może na to wpłynąć. I co teraz z czymś takim sobie poradzić? No bo nie zostawimy tak, nie? Bo nas Krzychu zabije, <laughs> jak będziemy szlifować. Wystarczy nożyk, szpachelka, łapiecie sobie tutaj, żeby wam się to nie ściągnęło. I w miejscu mniej więcej, gdzie jest takie przecięcie, nacinamy sobie to.
I już.
Można trójkącik lekki wyciąć.
Można wyciąć, jeśli by było większe, to można sobie wyciąć na przykład o, z dwóch stron. Proszę bardzo.
Ale wyciągnij tego trójkącika.
Ale no nie, no to nie trzeba. Ja nie wycinam tego trójkącika. Wyginam.
Ja wyciągam.
No majster wyciąga, tak więc możecie wyciąć sobie trójkącika. Ja nie wycinam, bo nie osłabiam tego połączenia. Jak wam to lekko na siebie zajdzie, nic się z tym nie dzieje, nie? Tak więc przy takich sytuacjach możecie sobie poradzić właśnie z tym sposobem. Polecam też szpachelkę sobie przytrzymać tutaj w narożniku. Wtedy podczas cięcia ta taśma wam po prostu zostanie na miejscu. No i co? Jedziemy, majster! I tak, proszę Państwa, wyglądają narożniki po wklejeniu tuff-tape'a. Proszę, zobaczcie. Tu się proszę nie sugerować tym, że jest tak niechlujnie obrzucone, ale najważniejsze jest to, że
Tutaj jeszcze nie ma na rogu taśmy, to jeszcze będzie dorzucana taśma.
chodzi o to, żeby po prostu papier zatopić z dwóch stron w masie, tak więc to jest dosyć istotne, żeby pokryć go po całości towarem. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy na obiad, więc masę pamiętajcie, żeby zebrać z boków i czymś przykryć i nic się z tym nie stanie. Jeśli na przykład używacie tego na następny dzień, to wystarczy to sobie zanurzyć tu we wiaderku, wyciąć sobie tylko taki dziubek, żeby to wystawało i możemy sobie tym pracować do kilku dni nawet.
I shot a bullet of fate, hoping it will hit you somehow. I shot a bullet of fate into the unknown. I couldn't look at your face, hoping you were still around. I shot a bullet of faith into the unknown. Something makes me wanna scream. Hey, hey, yeah. All this pain that I feel is fake, it's fake, it's fake.
I jak to w życiu bywa, chcieli dobrze, a wyszło jak zwykle. Skończył się towar. Wyrobiliśmy cały gips i nie mamy już gipsu, <laughs> więc dzisiaj obligatoryjnie kończymy trochę wcześniej. Udało nam się na pewno to pomieszczenie zrobić na cacy, tak zwane, czyli żeśmy już tutaj skończyli. Będzie można ewentualnie już wbijać z gipsem. I tutaj żeśmy jeszcze porobili trochę. No mało tego gipsu mieliśmy, a tu jednak trochę to schodzi. Słuchajcie, tutaj na...
Ale w hurtowni zamówiony.
Zamówiony, jutro będzie z rana. Tutaj na te kąty rozwarte Krzysiek zamówił papier zielony. Gdzie on jest? Tak więc chodźcie, zamówił papier zielony. On się różni tym od czerwonego, że czerwony jest czerwony, a zielony jest zielony. <laughs> A tak bardziej praktycznie to ten zielony jest o wiele bardziej sztywniejszy. Nie wiem, czy z niego dałoby radę zrobić narożnik zewnętrzny. No ja to bym tak naprawdę to bym nie ryzykował, aczkolwiek no na pewno jeśli gdzieś taki jest rozwarty kąt i ciężej zrobić jedną równą linię, to tym sztywniejszym na pewno łatwiej jest.
Chyba nie.
On jest chyba troszeczkę droższy, aczkolwiek do tych takich skosów powiem wam, że fajnie się sprawdza. Pierwszy raz Krzysiek nim robi, my również, ale widzę, że znajdzie zastosowanie w naszej stajni.
Jednorożców. Więc tak to wygląda. Tutaj jest wszystko już, moi drodzy, porobione. Tu łazienki wam nie pokażę, bo też już wiecie, Krzysztof niedługo wpadnie z nowym filmem i będziecie widzieć, jak to wygląda, ale na razie nie uchylę wam rąbka tajemnicy. W dniu jutrzejszym wpadamy, dokończamy z powrotem nasze tuff-tape'y i będziemy zajmować się łączeniami, tak? Czyli przed takim ogólnym gipsowaniem, nie wiem, czy będziemy z wałka to robić, czy polecimy z agregatu, jeszcze zobaczymy, ale przed już całościowym nakładaniem masy, najpierw sobie będziemy gipsować tak na grubo łączenia, bo tutaj...
Pokaż na ścianie. Drugi raz, żeby nie było w głębi.
Tak, bo tutaj też może być tak, że po prostu tą masę nam wciągnęło i wiecie, tu jest dołek, więc najpierw sobie polecimy wszystkie łączenia tutaj na dole, wszystkie ościeża sobie też porobimy na gotowo. Tutaj gdzieś miałem taką, gdzie jest ta szeroka szpa?
Tu chyba pod tymi.
Jak tam, chłopaki?
W porządku, nagrywamy.
Kończymy powoli, czy co?
Tak, no nieważne. Mamy taką jedną, Krzysiek ma taką szpachelkę, taką pasę, tylko że ją ma szeroką. Ona idealnie pasuje w ościeża. Tu akurat jest szerokie ościeże, więc tamta i tak będzie za krótka, ale sobie powyrabiamy te ościeża na gotowo, te łączenia, więc jutro sądzę, że cały dzień się na to zejdzie, a później jak już to będziemy mieli zrobione, to będziemy mogli po całości lecieć z tematem. Tak więc tyle w temacie i do tematu na temat jutro. Nara.